Dzień dobry, nazywam się Węglarz Kamil, znajdujemy się na stoisku firmy ATEN na targach I S E dwa tysiące dwadzieścia trzy w Barcelonie. Nasze stoisko podzielone jest na sześć stref, na których prezentujemy kompletne rozwiązania. Za mną znajduje się strefa poświęcona, e, Meeting Room, e, w której prezentujemy kompletne rozwiązanie integrujące system rezerwacji sal, system sterowania, system dystrybucji sygnałów oraz system dystrybucji dźwięku. Wyposażone w, e, nowe głośniki, jak i wzmacniacz, nową integrację systemu rezerwacji sal z systemem sterowania, jak i wszelkiego typu ekstendery U S B. Nowe funkcje systemu rezerwacji sal pozwalają na połączenie systemu rezerwacji z systemem sterowania i zarządzania salą. Z systemu rezerwacji sal jesteśmy w stanie wywołać konkretną akcję przygotowywującą naszą salę do spotkania, w pełni zarządzając wszystkimi urządzeniami w sali konferencyjnej. Jako uzupełnienie sali konferencyjnej prezentujemy w tym roku rozwiązania do bezprzewodowej prezentacji treści w sali konferencyjnej. Zarządzanie zasilaniem znajduje zastosowanie nie tylko w serwerowniach, także sale konferencyjne wyposażone w listwy zarządzalne pozwalają nam w pełni kontrolować zasilanie w s-, szafie A V. Zastosowanie listw P D U pozwala nam na analizowanie, zarządzanie i kontrolowanie zasilania nie tylko w serwerowniach, ale także w sali konferencyjnej. Idealnym przykładem jest mniejsza wersja listwy P D U P E cztery jeden zero cztery. Nowością w naszej ofercie jest listwa trójfazowa serii P E dziewięć, pozwalająca nam na pełną analizę i kontrolę zasilania w formie zero U w postaci trzydziestu portów zasilających. Dziękujemy za odwiedzenie naszego stoiska i zapraszamy do bezpośredniego kontaktu oraz na nasze social media. Dziękuję.